Panie Jacku, to się nagrywa? No wyjdziesz w końcu z tego pokoju. Ile będę na ciebie czekał?
Taki jesteś mądry? To ciekawe, jak ja mam stąd wyjść. Jest tu troje drzwi w pokoju, jedne od szafy, drugie od łazienki, a na trzecich jest napisane proszę nie przeszkadzać.
Myślę, kochanie, że masz zupełną rację.
Ale ja jeszcze nic nie powiedziałam.
No cóż, ale próbowałem zaoszczędzić nam czas.
Jak ty chcesz iść na ten basen? Przecież nawet paznokci nie obciąłeś u nóg.
Dobra, podwinę nie będzie widać. Czarna kawusia dla mojego kotusia.
Pyszna kawusia od mojego mężusia.
Nie konkretnie ode mnie. Kolega z pracy przywiózł z Kolumbii.
A to dziwne, że jeszcze nie wystygła?
Po co żeś rozpakowała te masło?
A jak mam jeść?
Do domu trzeba było zabrać, wiesz, jakie jest drogie? Wiesz, ile kosztuje masło teraz? piętnaście złotych.
To może sałatkę też sobie schowam w kieszeni, co?
Dzień dobry, czy ja dodzwoniłem się do okulisty?
Tak, dzień dobry i słucham.
Yy, chciałbym kupić okulary.
Ale okulary do czego?
Jak to do czego? Do widzenia.
Do widzenia.
A teraz bajka, kochani, z cyklu Polak potrafi. Nie stać nas na wyjazdy, na różne przyjemności. A ja, jako złota rączka, postanowiłem wykopać basen w piwnicy. Zobaczcie, jak to fajnie wyszło.
Co robisz?
No jak to co robię? Jutro twoja mamusia przyjeżdża. Robię krzesło dla teściowej.
A dużo ci tam jeszcze zostało?
Nie, tylko elektryka.
Co ty masło jesz? Głupi ty jesteś?
Kobieto, wiesz, że masło teraz kosztuje? Niech widzą, że bogaty. Kto biednemu zabroni żyć bogato?